A na starcie finalista czwartej edycji Ninja Warrior Leon Powałka. Ma 24 lata, przyjechał do nas z Warszawy, jest programistą.
Leon zawodowiec, mam nadzieję, że zrobi to zawodowo.
Tak, poznaliśmy Leona już osobiście podczas czwartej edycji Ninja Warrior Polska. Nie było go w piątce. Miał czas, żeby potrenować, żeby być jeszcze mocniejszym, no ale to przecież finalista.
Ale zaciętość, no!
Oj, matko jedyna! A co tu się stało? Leon! Ale szok! Ale szok! Oj, oj, machnął kolanami ten drążek i już go nie złapał.
Sam sobie przeszkodził. No ale tak też się zdarza i to jest to, o czym bardzo często mówimy. Ten tor jest nieprzewidywalny.
Nawet mistrzowie, nawet ci, którzy byli już w finale, czasami popełniają takie błędy.
O, ale szkoda, Boże. Nie mam słów. Nie byłem na to gotowy.
My też nie.
No absolutnie, Leon, my tutaj <laughs> chcieliśmy cię przywitać, no w zasadzie chcieliśmy już wychodzić.
Ja już miałem pytania pod wywiad ułożone.
Jakie?
Jak to jest być Leonem zawodowcem?